Właśnie zakończył się szósty Kongres Kobiet. ósmego i dziewiątego maja rozmawialiśmy o wspólnocie, równości, odpowiedzialności. To tematyka, która jest bardzo ważna i której towarzyszyć powinna mowa pozbawiona nienawiści. Jeżeli wszyscy razem nie będziemy solidarnie z nią walczyć, nic nie osiągniemy. Na kongresie mieliśmy okazję się przekonać, że wielu bardzo osobom zależy na tym, aby wyplenić mowę nienawiści i pozbyć się agresji z naszej codzienności.
Słowa ranią. Mowa może skrzywdzić, mowa nienawiści może też zabić. W pełni popieram kampanię przeciwdziałania mowie nienawiści.
Popieram kampanię Bez nienawiści, ponieważ słowa potrafią tak samo ranić, jak i czyny. Poza tym bardzo często słowa przesycone przemocą i nienawiścią prowadzą do przemocy fizycznej. Uważam, że w polskim prawie powinny się znaleźć przepisy dotyczące zakazu mowy nienawiści i odpowiednie sankcje, które będą mowę nienawiści karały.
W pełni popieram kampanię przeciwko mowie nienawiści. Złe słowa nie tylko ranią, złe słowa mogą nawet zabijać. Nie używajmy ich.
Wspieram kampanię Bez nienawiści. Dlaczego? To chyba oczywiste. Język agresji, w ogóle agresja w rozmowie, w dyskusji i nienawiść wywołują tylko nienawiść. Dlatego bądźmy dobrzy dla siebie. Kampania Bez nienawiści.